Serdecznie witam wszystkich przybyłych na naszych pierwszych zajęciach melomanów w tym roku akademickim. I chciałabym się przedstawić tym, którzy po raz pierwszy należą do naszej grupy. Nazywam się Weronika Lipiecka i od dwa tysiące szóstego roku prowadzę zajęcia w tejże grupie. Dzisiejszy temat... Na dzisiejszy temat wybrałam taki oto jak hity nad hitami muzyki klasycznej, żeby nie zrazić tych, którzy przyszli po raz pierwszy. Każda epoka ma swoje przeboje. Są tysiące utworów, ale nie każdy staje się szlagierem czy hitem. A zatem, co sprawia, że dany utwór staje się hitem? A zatem czas na prezentację przebojów od siedemnastego do dwudziestego wieku, które przedstawię Państwu wraz ze Zbyszkiem Misiakowskim. Zaczniemy od Bacha, wielkiego mistrza muzyki epoki baroku. Muzyka była bardzo bogato zdobiona ozdobnikami muzycznymi. My posłuchamy utworu tanecznego Badinerie właśnie ze suity numer dwa. My posłuchamy tylko jednego króciutkiego tańca Badinerie. Zatem posłuchajmy. Fryderyk Händel, który uważany jest za kompozytora dwóch państw. Dlaczego? A więc takich państw jak Niemiec i Anglii. Dlaczego? Otóż Fryderyk Händel. My posłuchamy najsłynniejszego hitu Alleluja. To utwór instrumentalno-wokalny na chór, partie solowe i orkiestrę o tematyce najczęściej religijnej. Anglicy to słynne Alleluja uważają. No chyba znany jest ten utwór, prawda? No i jeszcze jeden mistrz. Tak. I jeden mistrz, ostatni już teraz będzie baroku, czyli Antonio Vivaldi. To włoski barokowy mistrz koncertów o przydomku Il Prete Rosso.
Wolfgang Amadeusz Mozart od wczesnego dzieciństwa zapowiadał się genialnie i rzeczywiście pozostał muzycznym geniuszem do końca swojego bardzo krótkiego, bo zaledwie trzydziestopięcioletniego życia. Mimo to z kolei drugi wielki klasyk, a więc Ludwig van Beethoven, to wielki symfonik, kompozytor niemiecki. To jeden w dziejach muzyki. Ta-da-da-tam. Taka jest, taki jest właśnie początek piątej symfonii, zwanej Pukaniem losu do drzwi, bo ta głuchota właśnie tak pukała. Teraz opuszczamy klasycyzm, no i czas na romantyzm. W muzyce to lata oczywiście są zawsze lata umowne, tysiąc osiemset dwudziesty do tysiąc dziewięćsetnego roku. Rossini już jako dwunastolatek miał na swoim koncie garść muzycznych figli. Te pierwsze kompozycje, bardzo eleganckie, przyjemnie brzmiące, to jakby program, motto całej twórczości Rossiniego, którego celem było bawienie ludzi. Następny to Niccolo Paganini, włoski skrzypek. Słyszał niemal prawie o nim każdy. Do dziś krążą o nim wiel-, wiele takich legend. Fryderyk Chopin to geniusz muzyczny, mistrz fortepianu. Jego muzyka znana jest na wszystkich kontynentach. Muzyka Fryderyka jest prawdziwą perłą w skarbcu naszej kultury.
Henryk Wieniawski, wybitny skrzypek polski. Niedawno zakończył się międzynarodowy konkurs skrzypcowy jego imieniem, który odbywał się w Poznaniu i można przez trzy tygodnie było słuchać od rana do nocy. Giuseppe Verdi to twórca opery włoskiej. Verdi był blisko załamania po śmierci żony i dwojga swoich dzieci, jednak zdobywa się całą siłą woli na realizację zamówienia. Jest Stanisław Moniuszko, który uważany jest za ojca opery polskiej. Jak długo dzisiaj żyje przebój? Miesiąc, rok, często szybko znika z list przebojów. Ale przecież są w muzyce polskiej przeboje stulecia. Zdradzie, bólu, potędze i miłości. Ta bajkowa opowieść połączona z genialną muzyką Piotra Czajkowskiego wypowie- wprowadza każdego widza w piękny zadecydowała, że opera Georgesa Bizeta, francuskiego kompozytora drugiej połowy dziewiętnastego wieku, a więc późnego romantyzmu, pod tytułem Carmen, sprawiła, że dziś jest jedną z najczęściej granych w teatrach muzycznych świata.
Kończymy, czas na ostatni numer dzisiejszy. Kończymy dzisiejszy temat wielkim hitem Maurice'a Ravela, francuskiego kompozytora. Już jesteśmy, opuszczamy romantyzm. Oczywiście cały utwór Bolera to prawie osiemnaście. Dobra, właśnie skończyły się zajęcia grupy melomanów i dzisiejszy temat to hity nad hitami muzyki klasycznej. Dlaczego wybrałam taki temat? Dlatego, żeby zachęcić, był taki mój cel, żeby zachęcić tych, którzy po raz pierwszy przyszli na moje zajęcia.
W ogóle w listopadzie mamy fundowaną przez Weronikę dużą ilość muzyki.
No jestem pod ogromnym wrażeniem dzisiejszych zajęć grupy Melomani. No i dziękujemy Weronice, że zawsze tak skrupulatnie, pięknie przygotuje, bo każdy gdzieś tam słyszał o Chopinie, o Paganinim, o mm, wszystkich innych Straussach i y, kompozytorach, a Weronika nam przybliża ich po prostu biografię i, i całe życie.
Weronika i Zbyszek tworzą świetny duet od lat już, w sposób bardzo przystępny przekazują nam różne ciekawe wiadomości obrazowane filmami.